Tu jest ten palak. Trzeba uważać.
Nara.
Sukę wkurwiłeś.
<laughs> Nie.
Wkurwiłeś sukę, strzelałem do tego.
To nie ja, to ktoś tu musi być.
No nie, bo to jest blisko, patrz, to jest ona.
Wiem. Chyba kogoś zabili. Mapka.
Ale jestem wystawiony, kurwa, z tej, na tych z tego. Z bossa.
Jest.
Ja będę napierdalał, bo jestem na otwartym.
Kurwa. Ja też, bo oni idą do mnie.
Jednego mam. Mam ich.
Obydwu. A ja z- się w drzwiach zblokowałem. Idź mi stąd, kurwa. Też spierdalaj.
<laughs> Lolek to jest O P. Vandal z leveringiem, kurwa, i dwa pistole. <laughs> Ja pierniczę. Goście nie wiedzieli, co się dzieje. <coughs> Aż się zesrałem z <coughs> wrażenia.
Zamknę tam okno.
<coughs> To niedobrze, bo wiedzą o nas.
No. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, nie byłem takiego taki pewien. Dostał. Za tym gównem jest.
Jak wygląda, to by go targetował.
Nie za tym.
Kurwa, atakuje mnie i moler.
Kurwa. To chujowo, bo oni biegną dalej.
Ładują do mnie. Dostał raz.
Tam jest gość białym. Trzeba go napisać.
Jednego mam. Leczę się. Poczekam na ciebie, nie raszuję tego.
Ja nie wiem, gdzie on jest nawet.
Tutaj, tutaj przy mnie jest. Jest za trupem. Tu biega, tu biega.
Kurwa, cały czas go nie widzę, bo... Widzę go.
Wykurzę go, dynamit rzucam.
Nie trafiłem. Tu jest.
Czekaj, przeładuję sobie na szybko i go zraszuję.
Tam jest.
Drugi team, drugi team. Oni go, oni go rozjebią.
Tak było. Daleko?
Nie, na blisko są. Oni go, oni go podjechali na... Mam jednego, drugi został. Mam ich.
Pojebany jest jakiś. Nie widzę nic. Jaki popierdol.
Co tu się odjebało? Nani?